Wiecie, jakie są dwie największe wymówki ludzkości? Brak czasu i brak pieniędzy. Wiele osób nadal myśli, że żeby podróżować, trzeba mieć te dwie rzeczy. Dlatego nie podróżują. Czasy, gdzie podróżowanie było zarezerwowane tylko dla najbogatszych, już dawno się skończyły. Żyjemy w czasach, w których jest łatwość robienia wszystkiego. Absolutnie wszystkiego, a szczególnie podróżowania.
Dzisiaj możesz lecieć na drugi koniec świata nawet za kilkadziesiąt złotych, jeśli dobrze wyczaisz promocję.
Na takiej stronie jak choćby ta. Poza tym istnieje mnóstwo wolontariatów, programów typu Erasmus i tak dalej. A czas? Naprawdę nie wygospodarujesz kilku tygodni w ciągu całego roku? To czy wobec tego możesz nazywać się wolnym człowiekiem? A jeśli w pewnym momencie stwierdzisz, że chcesz poczuć prawdziwą wolność, to lecimy.
Come fly with me, let's fly, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come fly with me, let's fly, let's fly away.
Z kim warto podróżować? Najlepiej z ludźmi, z którymi nadajesz na tych samych falach. Ważne jest, żeby nie zamykać się tylko w swoim własnym gronie. Warto poznawać nowych ludzi. Bo podróże są fajne właśnie ze względu na ludzi. Czasem najnudniejsze miejsce może być ciekawe dzięki ludziom, których poznasz w tym miejscu. Możesz też odbyć swoją podróż samemu. Tam, gdzie chcesz, tak jak chcesz i z tym kimś, kogo naprawdę lubisz, z najważniejszą osobą w swoim życiu, czyli z tobą. Czy na tyle czujesz się dobrze we własnym towarzystwie, żeby móc podróżować samemu? Gdzie warto podróżować? Wszędzie. Ludzie rzucają się teraz na egzotyczne kraje. Wychodzą z założenia, że im dalej, tym lepiej. Ale niekoniecznie tak jest. To nie jest istotne, gdzie odbędziesz podróż. Pamiętaj, że każda podróż może być wartościowa. Zanim wyruszysz na drugi koniec świata, zadaj sobie pytanie, czy zwiedziłeś dobrze swoją miejscowość? Każde miejsce, każda miejscowość, nawet ta najmniej turystyczna, ma swoje piękne, nieodkryte zakątki, które czekają, aż je odkryjesz. Czy znasz swój region? Czy zwiedziłeś Polskę? To naprawdę nie jest istotne, gdzie się przemieścisz. Mamy niesamowitą łatwość podróżowania po Europie, a w Europie jest wszystko. Piękne widoki,
Natura, kultura,
ciepłe kraje, piaszczyste plaże,
najstarsze zabytki, miejsca kultu.
Europa to kolebka naszej cywilizacji.
Nie musisz poza nią wyjeżdżać, żeby doświadczyć tego wszystkiego.
Zrozum, że każda podróż może być ciekawa, ale podróżami nie nazywam wyjazdów służbowych. Że akurat masz gdzieś do załatwienia jakiś biznes, więc jedziesz, żeby go załatwić. Nie. Podróż to przemieszczanie się do jakiegoś miejsca lub miejsc, nie dla konkretnego celu, ale dla procesu podróżowania. <laughs> Codziennie przebywasz w swoim mieście, chodzisz do szkoły, do pracy, do sklepu, załatwiasz różne interesy, ale czy podróżowałeś po swoim mieście? O, rybę złowił.
Żyjesz, to znaczy, że gdzieś bytujesz. Kiedy wyjeżdżasz, to odbywasz pobyt, bytowanie w innym miejscu, w oderwaniu od codziennych kontekstów życiowych. Bytujesz gdzieś indziej. Możesz spojrzeć z dystansu kilku tysięcy kilometrów na swoją codzienność. Nagle twój umysł i ciało znajduje się w zupełnie innej czasoprzestrzeni.
Odbierasz zupełnie inne bodźce, do których musisz się przystosować.
Przeżycia. Od czego pochodzi ten wyraz? Jeśli jesteś w sytuacji zagrożenia,
Twoje życie jest bardziej zagrożone niż zwykle,
ale przeżyjesz, to masz przeżycie. O to właśnie chodzi w podróżowaniu, żeby łapać te przeżycia.
W podróżach wychodzisz poza swoją strefę komfortu,
czyli tego, co znasz i do czego jesteś przystosowany. Bo jak podróżujesz boso przez świat, to na początku mogą cię boleć podeszwy stóp, ale później skóra się utwardza. Tak samo jest z naszym organizmem i psychiką. Ty się utwardzasz, przystosowujesz się do natłoku różnych bodźców. Dlatego właśnie wszystko po powrocie wydaje się prostsze. No chyba, że jedziesz na wczasy all inclusive po to, żeby cały dzień leżeć na plaży i żreć. Wtedy wchodzisz w inną strefę komfortu. Dlatego nie jestem zwolennikiem podróżowania w takich komfortowych warunkach. Czy naprawdę musisz nocować w hotelach pięciogwiazdkowych? Oczywiście możesz w ten sposób podwyższyć swój status społeczny, wrzucając na Facebooka zdjęcia z tego luksusowego hotelu. Mam wrażenie, że wielu ludzi podróżuje tylko po to, żeby zrobić sobie fajną fotkę w ciekawym miejscu. Żeby pochwalić się, że stać go na niepraktyczne wydawanie pieniędzy. Zamiast doświadczać, to patrzą na wszystko przez obiektyw aparatu. Odcinają się od prawdziwego doświadczania. Zamiast dać sobie czas na refleksję, to robią sobie fotki, które później będą mogli wrzucić na Face'a.
Wow, ty zobacz, ale będzie selfie na Facebooka. Lajki, lajki. Dobra, możemy spadać.
Wraz z rozwojem fotografii wygląda na to, że świat oszalał na punkcie robienia zdjęć. Nie odcinaj się od doświadczania bezustannym robieniem zdjęć. Oczywiście zdjęcia są fajne, ale niech będą tylko dodatkiem. Badania wykazały, że człowiek, kiedy spaceruje, to wchodzi w pewien rytm.
A podczas chodzenia, stawiania regularnych kroków dużo łatwiej łapie się różne pomysły i inspiracje.
Bo myśli lubią rytm, rozwój lubi ruch. Kiedy na przykład jedziesz pociągiem, to tak, to tak, to tak, to tak, to człowiek rozwija się tylko wtedy, kiedy jest w ruchu. Umysł, łapiąc pewien rytm, dużo lepiej wykorzystuje. Wow! Łatwiej tworzą się różne myśli, łatwiej łapać inspiracje. Spacer to przemieszczanie się z jednego punktu do drugiego bez wyraźnego celu.
Tak samo jest z podróżowaniem.
Spacer to taka mini podróż. Inspiracja wybucha w twoim wnętrzu, kiedy podróżujesz.
Jacek Walkiewicz powiedział:
Podróże kształcą tak, ale tylko wykształconych ludzi.
to prawda. W każdym miejscu może być dobrze, ale może być też źle. Wszystko zależy od ciebie. Ludzie idealizują inne kraje. Myślą, że jak pojadą na przykład do Ameryki, to rozwiążą się nagle wszystkie ich problemy. To powtarzający się wzorzec. Ktoś ma problemy w codziennym życiu, więc myśli o wyjeździe po to, żeby od nich uciec. Podróże nie powinny być ucieczką od codzienności, a jej uzupełnieniem.
Od samego siebie nie uciekniesz.
Lepiej zrób tak, żeby być szczęśliwym człowiekiem, żeby nie musieć uciekać od swojego życia. Bo pamiętaj, że obojętnie gdzie nie będziesz podróżował, to zawsze zabierasz tam siebie. Życie to jest taka podróż. Życie to jest przemieszczanie się z jednego końca linii czasu do drugiego.
Zabrałeś razem z sobą tajemnice swe. Zgubiłeś gdzieś do życia chęć. Uciekać jest najłatwiej, chociaż nie masz gdzie. Wszędzie pełno twoich miejsc.
Niektórzy myślą, że jak wygrają w totolotka albo w inny sposób zarobią kupę kasy, to będą całe życie leżeć na plaży pod palmą, popijać drinki i nic nie robić. To naprawdę jest ambitny cel? Czy naprawdę tak chcesz spędzić swoje życie?
Sens i cel życia w nic nie robieniu? Szybko by ci się to znudziło.
Bo wiecie, co jest najfajniejsze w podróżowaniu? Powroty.
Po raz kolejny wracam, bo chyba mam to szczęście, że są ulice, za którymi dalej tęsknię. Kilka pustych przystanków i jeszcze więcej niż skrzyżowanie, o którym było w czwartym wersie. To to miejsce odbite w kilku parach źrenic, które wierzą, że ich życie kiedyś się zmieni. Kilka zmęczonych twarzy pełnych nadziei, że znajdą miłość pośród pyłu i kamieni. To moje 54 metry pełne wspomnień, oczy siostry, w których wciąż widzę ten sam płomień, cztery ściany, które nadal mówią do mnie i jak mokre oczy ojca znają moją historię. Ja wracam po wojnie z samym sobą, może gdy będę w końcu w domu, znów coś stworzę dziś. Wracam do ciebie, już jestem w drodze, więc zostaw wszystko i przyjdź na dworzec.